Niezależny analityk rynku akcji, inwestor, ekonomista, autor bloga o inwestowaniu w Polsce odpowiada na pytania internautów.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Albert Rokicki. Miło mi odnieść się do Waszych pytań w drugim odcinku Pytań do Longterma, nowego cyklu, który prowadzę wraz z Inwestorzy TV. I od razu przechodzimy do pytań z Face'a. Krzysztof Mordowski pyta się, jak skomentujesz wybór Małgorzaty Zalewskiej na prezesa GPW? Dzięki, Krzyśku, za to pytanie. No przede wszystkim trzeba powiedzieć, że no, przynajmniej wizualnie nowa prezes mi się o wiele bardziej podoba niż poprzedni prezes, pan Paweł Tamborski. Również bardzo podobają mi się jej pierwsze wypowiedzi. Nie kładzie, wydaje się mi, nacisku jakiegoś takiego bezkrytycznego na zwiększenie obrotu, na rozwój kontraktów terminowych, wręcz przeciwnie, na inwestowanie w wartość, budowanie takiej filozofii długoterminowego oszczędzania, czyli mniej więcej to, co ja robię od pewnego czasu wraz ze Stowarzyszeniem Inwestorów Indywidualnych w ramach mojego autorskiego portfela akcji dywidendowych, w ramach programu Oszczędzaj na emeryturę. Właśnie w tej linii była wypowiedź nowej prezes, podkreślała tą potrzebę budowania edukacji w polskim społeczeństwie. Zauważyła to, że tylko niecałe 10% wszystkich oszczędności Polaków jest lokowane w tej chwili na giełdzie papierów wartościowych, podczas gdy na rynkach krajów rozwiniętych dochodzi to do 50%, jak jest to przykładowo w Stanach Zjednoczonych, gdzie ta tradycja giełdy jest najdłuższa obok oczywiście Wielkiej Brytanii. To jest to, co ja zawsze w moich materiałach, w moich artykułach powtarzam i to mi się bardzo, bardzo podoba. Myślę, że pod tym względem jest to dobra zmiana, tak? Przynajmniej taką mam nadzieję do tej pory. Kolejne pytanie, Tomek się pyta, Tomek Uzarski, czy istnieje ryzyko wprowadzenia podatku od transakcji kapitałowych w naszym kraju? Ja myślę, że to ryzyko jest już całkowicie zażegnane, ponieważ nawet minister finansów Szałamacha się wypowiedział, że albo podatek od aktywów, albo ten od transakcji. No wybrali oczywiście, jak wiadomo, podatek od aktywów bankowych, więc już oszczędzą nas, inwestorów, na szczęście i nie będzie tego według mnie beznadziejnego i nieracjonalnego podatku od transakcji giełdowych. Zresztą z tego by były małe pieniądze, tak? Nie pamiętam już dokładnie tych szacunków, ale to by było raptem kilkaset milionów, może miliard, tak, z tego podatku od transakcji, podczas gdy podatek bankowy to będzie kilka miliardów złotych, nawet będzie dochodził do połowy zysku banków z ubiegłego roku.
Tomek ponownie pyta się mnie, jakie masz zdanie o rynku Catalyst, czyli o tym rynku obligacji, na którym notowane są obligacje. Czy według Ciebie może on stanowić element dywersyfikacji? Jak najbardziej tak. W poprzednim odcinku ktoś mnie się zapytał, jak najlepiej dywersyfikować swoje inwestycje, jak najlepiej dywersyfikować swój portfel. I ja jako analityk stricte giełdowy, który lokuje osobiście większość swojego kapitału w akcje, ja nie jestem bezkrytyczny do takiego sposobu inwestowania. Uważam, że taki przeciętny inwestor, znaczy przeciętny bez obrażania nikogo, po prostu statystyczny Kowalski powinien dywersyfikować swój portfel. Ja wspomniałem wtedy o złocie, o nieruchomościach, ale tutaj bardzo słusznie podkreślasz obligacje korporacyjne takich solidnych fundamentalnie, stabilnych przedsiębiorstw, no typu chociażby PKN Orlen, czy banki, pomimo wszystko banki, tak, które zawsze tradycyjnie są bardzo stabilnymi biznesami oraz sektory defensywne, jak energetyczne spółki, czy budowlane duże jak Budimex, to te obligacje na pewno są bardzo atrakcyjne i mogą jak najbardziej stanowić taką dywersyfikację naszego portfela inwestycyjnego. Kolejne pytania na fejsie tutaj pod kolejnym postem. Czy trakcja ma szansę na 23 zł w tym roku? No ja z przykrością muszę powiedzieć, że nie będę się odnosił do takich pytań. Bardziej bym kierował je do wróżbity Macieja. Ja słyszałem, że w poniedziałki jest promocja na jego wróżby, także <laughs> przekierowuję do wróżbity Macieja. Ja nie jestem wróżbitą, nie staram się prognozować. Ja tylko oceniam spółki, oceniam ich jakość, czy spełniają moje kryteria i na tej podstawie dokonuję decyzji o inwestycji, czy też wprowadzeniu spółki do portfela. Jan Stangricki się pyta z kolei, jak widzisz przyszłość Kopeksu? No tutaj już mógłbym się ewentualnie odnieść. Ja uważam, że jest to spółka powiązana z sektorem górniczym i miałbym tutaj taką radę ode mnie, żeby obserwować KGHM, bo KGHM jest jakby tym liderem branży wydobywczej, górniczej w naszym kraju i jak on odbije, jak on złapie te swoje twarde dno, to i spółki powiązane z wydobyciem tego typu jak Kopex, który jest producentem sprzętu maszyn górniczych, również odbije. Czyli takim wskaźnikiem wyprzedzającym byłby KGHM w tym przypadku, a jeszcze lepszym ceny miedzi, tak, bo jest to kluczowy dla nas surowiec.
Robert Galewski się pyta, w Chinach to jest okazja do kupna jakiejś ciekawej spółki na poważnie, czy długotrwałe problemy? Ja powiem, jeżeli chodzi o Chiny, to zawsze się śmieję, ponieważ pomimo tych spadków z tego roku, tego nazwijmy to w cudzysłowie krachu na giełdzie chińskiej, to giełda chińska reprezentowana przez główne indeksy jest wciąż około 50% powyżej swojego poziomu z 2014 roku, z dołka przynajmniej 2014 roku, więc ja życzę każdemu rynkowi takich krachów, tak? No wiadomo, że wcześniej bardzo mocno wzrośli i naturalnym jest zjawiskiem, że ten wielki, gigantyczny, być może zbyt euforyczny wzrost, który przypominał już bańkę spekulacyjną, po prostu musiał kiedyś się skończyć i obserwowaliśmy te spadki. Natomiast długoterminowo ja na przekór obiegowej opinii jestem wciąż byczo nastawiony do Chin. Nie inwestuję w Chinach. Nie wiem nawet, czy jest możliwość bezpośredniej inwestycji z Polski. Wiem, że są fundusze inwestujące na rynku chińskim. Natomiast sam oczywiście tutaj podkreślam, że być może dzięki temu jestem też obiektywny, że nie zainwestowałem w Chinach, ale twierdzę, że jest umiarkowana okazja w długim terminie. Chiny wciąż są dosyć tanio wyceniane względem wszelkich wskaźników analizy fundamentalnej, także relatywnie jest to okazja. Zresztą słynny Warren Buffett również jest optymistycznie nastawiony w długim terminie do rynku chińskiego. Paweł Jesionek się pyta, chciałbym usłyszeć opinię o LiveChat. Niedawno widziałeś ją jako topową. Tak, ty się odnosisz, Pawle, do mojego portfela publicznego spółki prowzrostowe tygodnia. Faktycznie LiveChat tam przebywał ładnych kilka czy nawet kilkanaście tygodni, dał ładnie zarobić, to była stopa zwrotu około 40%, druga najlepsza transakcja w zeszłym roku. Natomiast ja jestem zdania, że przy takich spółkach właśnie wysokiego ryzyka, jak ja to mówię, no wynalazkach trochę, no umówmy się szczerze, wycena LiveChata obecna na giełdzie jest kosmiczna, tak, w stosunku do generowanych zysków, więc ja wolałem odejść od stołu na razie, ponieważ podchodziłem spekulacyjnie, nie ukrywam, do tej spółeczki. Nie wykluczam powrotu do inwestycji w tę spółkę, ale na razie jakby odszedłem do stołu, obserwuję, zobaczymy, co się będzie działo. Na pewno silny dolar jest wielkim sprzymierzeńcem LiveChatu i tego typu spółek, zresztą naszych informatycznych pozostałych również, CI Gamesa, CD Projekt, tak, i one korzystają na umocnieniu się dolara, bo większość przychodów mają właśnie w Stanach i ewentualnie w krajach, które rozwijają się w dolarze właśnie.
Bartek Bart GL się pyta, proszę o prognozę dla sektora bankowego w kontekście planu wprowadzenia podatku od aktywów bankowych. Bartku, można sprawdzić moje wpisy sprzed 2, 3, nawet 4 lat. Coś mi zawsze podpowiadało, żeby nie inwestować w banki. Ja jeszcze oczywiście, no ja nie jestem Nostradamusem, nie przewidywałem, że PiS przejmie w taki sposób przytłaczający władzę i wprowadzi podatek bankowy. Zresztą nikt nawet nie brał tego pod uwagę, że może być jakiś podatek dodatkowy na sektor finansowy, ale nigdy nie był to mój ulubiony sektor, tak? Ja zawsze wychodziłem z założenia takiego, że wolę inne spółki, bardziej dynamiczne, które mają jakiś ciekawy biznesplan, ciekawy produkt, ciekawą usługę, ponieważ banki są specyficzne. Ja nie obraziłbym się, gdybym był prezesem banku, tak? Ale <laughs> jeżeli chodzi o inwestycje w banki, to raczej nie. Kiedyś przez pewien krótki moment był Getin, zdaje się, w moim portfelu. W spółkach dywidendowych, znaczy w portfelu dywidendowym jest PKO BP, ale to był kupiony o wiele, wiele wcześniej, jeszcze przed jakimikolwiek planami wprowadzenia podatku bankowego. Teraz uważam, że nie ma sensu w ten sektor inwestować, nie ma sensu nawet łapać przysłowiowego spadającego noża, jakoś tam próbować łapać dno, bo tu szybkiego odbicia ja się nie spodziewam, tak? Być może po tym roku 2016, kiedy banki pokażą wyniki już po uwzględnieniu nowego podatku, no i rynek się przyzwyczai do tych nowych wycen i w 2017 możemy się spodziewać jakiegoś odbicia trwałego, ale raczej chyba nie wcześniej, tak? Ja oczywiście zarzekam się, oczywiście, że to jest tylko moja taka subiektywna opinia i nie mam żadnego monopolu na przewidywanie przyszłości, nie próbuję prognozować, natomiast uważam, że lepiej jeszcze unikać banków, tak? Jeżeli można znaleźć inne ciekawe tematy, takich nie brakuje na giełdzie, to ja bym się jeszcze wstrzymał od sektora finansowego. I jakie są, również Bartek kontynuuje i tutaj kolejne pytanie zadaje, jakie są największe zagrożenia dla polskiej giełdy w 2016 roku i jak oceniasz prawdopodobieństwo ich wystąpienia? Bartku, ja uważam, że wszystkie wewnętrzne nasze zagrożenia są zdyskontowane, jak to się mówi fachowo, czyli są już uwzględnione w cenach, czyli zwycięstwo PiS-u, podatek od sklepów wielkopowierzchniowych, podatek bankowy, całe te zamieszanie wokół Trybunału, zła prasa na Zachodzie i tak dalej. To jest uwzględnione w cenach, już spadliśmy dosyć mocno, nawet być może zbyt mocno. Natomiast tym zagrożeniem największym dla polskiej giełdy to by było załamanie się rynków krajów rozwiniętych, czyli tutaj na myśli przede wszystkim Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Niemcy. Niemcy tutaj warte podkreślenia, bo to jest największy nasz partner handlowy. Jeżeli tam gospodarka by spowolniła, nie daj Boże weszła w jakąś recesję, no to też byśmy to odczuli I to wtedy nie byłaby tylko giełda, ale również cała gospodarka jako całość by również to odczuła. Musielibyśmy spowolnić z tych 3,5, nawet 3,8 prognozowanych przez rząd teraz na 2016. Myślę, że bardzo mocno by Polska spowolniła. Wyniki spółek by się pogorszyły i co za tym idzie, giełda również by się nie oparła dalszym spadkom, niestety, tak? Niestety. Jeżeli by były problemy w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, no to nie ma przebacz, tak? Tutaj Polska nigdy tak nie było w przeszłości, żeby Polska była silniejsza i żeby polska giełda rosła, jak Stany Zjednoczone spadają. No to można na to liczyć, ale nigdy tak nie było, tak? To musiałby być precedens i raczej bym na to nie stawiał. Także te największe zagrożenie to są rynki bazowe, jak to się mówi też fachowo, czyli UK, Wall Street i DAX, tak? Teraz Daniel Lazarow się pyta, głupio by było pytać o pojedyncze spółki, bo jak wiadomo znaczna większość podąża za WIG20, więc pytanie, jak widzisz szansę na spadek WIG20 poniżej 1520? Daniel, ja mówię, wszystkie opcje są na stole zawsze, jest to jakieś prawdopodobieństwo. Gdyby giełda była łatwa do przewidzenia, gdyby były pewne scenariusze, no to nikt by znaczy wszyscy by zarabiali na giełdzie, tak? Nie byłoby żołnierzy, policjantów, urzędników, polityków, lekarzy, inżynierów, tak? Tylko no wszyscy by rzucili swoją robotę i by zarabiali na giełdzie. No, jest taka możliwość, żebyśmy zeszli nawet w takie poziomy, nawet poniżej 1520. Ja mówię, no wszystko jest możliwe. No to przecież analitycy nie przewidzieli tego, że na przykład giełda rosyjska może spaść tak nisko jak teraz, tak jak chodzi mi o RTS, czy giełda grecka. No jeszcze kilka lat temu było to nie do przewidzenia, a jednak to się stało, tak? I dlatego ja zawsze podkreślam, na każdy scenariusz, nawet ten najgorszy, trzeba być przygotowanym, tak? Wtedy nigdy się nie jest rozczarowanym, nigdy nie ma się jakichś rozterek, depresji. Trzeba gdzieś tam z tyłu głowy po prostu wiedzieć, że to się może zdarzyć, tak? I trzeba być odpowiednio przygotowanym. Nie można być sparaliżowanym, tak? Jak ja zawsze mówię, jak sparaliżowana sarna w świetle nadjeżdżającego tira, tak? Nie. Musimy mieć <laughs> zawsze, zawsze plan, zawsze być przygotowanym na reakcję. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o pytania z Facebooka. Ja teraz się szybko przeniosę na mój portal, czyli longterm.pl. Miły się pyta, czy Mily, bez polskiego znaku, się pyta, czy w Polsce w naszej kulturze i tradycji dojdzie kiedyś do tego, że przeciętni ludzie będą traktowali giełdę jako lokatę kapitału na przyszłość, zabezpieczenie emerytury, czy większość będzie uznawała GPW nadal jako kasyno i szulernię?
I tutaj znowu powracamy do nowej prezes, pani Małgorzaty Zalewskiej, która właśnie podkreślała, żeby nie traktować, broń Boże, giełdy papierów wartościowych jak kasyno, tak jak to bardzo nieszczęśliwie stwierdził kiedyś prezes, ustępujący niedługo zresztą, pan Marek Belka, także może darujmy mu teraz, ale on kiedyś porównał giełdę do kasyna, co było no, totalnym idiotyzmem i prezes szanującego się Banku Narodowego, jakim jest NBP, nigdy nie powinien takich słów wypowiadać. Zresztą ja myślę, że sobie przechylił głębszego po przyjściu do domu z tej konferencji, bo <laughs> trochę przesadził, myślę, że przegiął, że rynki finansowe mogły się zastanowić dwa razy, czy do tej Polski wchodzić, czy inwestować po takim tekście. No wyobraźmy sobie, że Janet Yellen teraz, szefowa Fedu amerykańskiego, mówi, że Wall Street to kasyno, że właściwie to jest szulernia, tak, jakaś niemalże. No to wiadomo, krach stulecia, załamanie i lepiej w ogóle nie mówić nic. I na długie lata ludzie by to powtarzali w książkach, w filmach i społeczeństwo by się w ogóle odwróciło od giełdy. Także to jest nie do pomyślenia. Natomiast do czego ja dążę? Ta akcja właśnie Oszczędzaj na emeryturę, którą ja prowadzę wspólnie ze Stowarzyszeniem Inwestorów Indywidualnych. Te działania, miejmy nadzieję teraz pani Małgosi Zalewskiej, nowej prezes, która podkreśla tą potrzebę inwestowania długoterminowego, oszczędzania na emeryturę, edukacji społeczeństwa, to miejmy nadzieję, że to dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, kwartał po kwartale, rok po roku będzie krzewić tą świadomość w społeczeństwie i ta giełda nie będzie się z czymś negatywnym kojarzyła, gdzie można coś stracić, ale z miejscem, gdzie w długim terminie pomnażamy swoje pieniądze, no, chociażby poprzez inwestycje w spółki dywidendowe, które płacą bardzo ładne dywidendy w ostatnich latach, 4 do 5%. W tej chwili tylko w Rosji, tylko rosyjskie spółki po przeliczeniu na dolary, tak, to tylko rosyjska giełda oferuje wyższe dywidendy, ponieważ kursy są zdołowane do absolutnego minimum. Tak. W Polsce praktycznie mamy drugie miejsce na świecie pod względem wysokości dywidend i trzeba to wykorzystać. Mało się o tym mówi, a być może jest to pod tym względem właśnie, pod względem inwestycji dywidendowych, być może jest to szansa pokoleniowa wręcz, tak? Zdarzająca się raz na kilkadziesiąt lat. Kolejne pytanie Stiopa, nawet cała seria pytań, tak? Ile ta zwała jeszcze twoim zdaniem potrwa i do jakiego poziomu zjedziemy, tak? Ciężko jest to stwierdzić. Ja podkreślam, ja jeszcze raz powtarzam, z takimi pytaniami, no to do wróżbity Macieja w poniedziałek jest zniżka na jego wróżby. Natomiast tak już na poważnie, no, w najgorszym już scenariuszu, jaki można przyjąć, chociaż ja w to nie wierzę, no to będzie retest, czyli ponowne testowanie dołków z 2009 roku, czyli jakieś 1250, 1300 na WIG-u 20, ale ja powtarzam, to jest scenariusz, na który daje najmniej prawdopodobieństwa, ale no, jeżeli ktoś chce bardzo bezpiecznie podejść i nie łudzić się, tak jak ja powtarzam, że lepiej się przygotować na najgorszy scenariusz, to ten najgorszy scenariusz to jest po prostu przetestowanie dołków z wielkiej bessy, tak, czyli z roku 2009 roku, 2009.
Natomiast tak realnie, no to uważam, że jest bardzo duża szansa, że już osiągnęliśmy dno albo niedługo je osiągniemy. Dlaczego? Przede wszystkim skrajny pesymizm, ekstremalne wyprzedanie naszej giełdy. Dlaczego pesymizm? Ostatni odczyt sondy, ankiety Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych, która się nazywa Indeks Nastrojów Inwestorów, INI, pokazał odsetek byków na poziomie 31%. No, ja nie pamiętam tak niskiego odczytu, od kiedy to śledzę. Być może było tam 27, 28. To jest najmniejszy odsetek w historii, zdaje się. A z kontrariańskiego punktu widzenia tak niskie odczyty, tak skrajny pesymizm, wręcz wystraszenie inwestorów tej przysłowiowej ulicy, tak, do której ja też się zaliczam, tak, umówmy się szczerze, to zawsze oznaczało mniejsze lub większe odbicia na giełdzie. I teraz też można się spodziewać jakiegoś przynajmniej lokalnego dołka w tej chwili i odbicia na giełdzie. Zawsze przy takich skrajnych poziomach pesymizmu to odbicie następywało. I to nawet takie no, wielomiesięczne przynajmniej. Tak było w 2009, w 2011 roku, w 2012, w 2013, w tych pseudoreformach OFE również tak niskie odczyty były tego wskaźnika. Także tutaj jestem optymistą pod tym względem. Jak widzisz szansę naszej giełdy w korelacji do coraz gorszej kondycji giełd USA i zachodniej Europy? To jest to, co ja powtarzam, że jeżeli Ameryka się posypie, załamie, nie daj Boże, tutaj odpukać w niemalowane drewno, no to polska giełda też no, nie oprze się temu. Być może będziemy relatywnie silniejsi, bo już nie ma z czego spadać, tak? Nie ma komu już sypać tych akcji, jak to się mówi już kolokwialnie. Natomiast no tutaj nie ma przebacz i jak USA by weszło w bessę, załamało się, jakby jakiś tam krach był, no to Polska też jeszcze straci, tak? I tak samo Niemcy, tym bardziej Niemcy, z którymi jesteśmy bardziej powiązani. I tutaj trzeba to sobie jasno powiedzieć. Natomiast ja pod względem Stanów Zjednoczonych i Niemiec, ja jestem optymistą wciąż. Wciąż jestem optymistą, uważam, że jeszcze się hossa nie skończyła. I jak już wszyscy uwierzą w wieczną hossę, jak już nie będzie praktycznie, czy na palcach jednej ręki, jak będziemy mogli policzyć analityków, którzy spodziewają się bessy i załamania, no to wtedy się będę bał, tak? Wtedy się będę obawiał. Na razie ten pesymizm jest dosyć duży. W Stanach Zjednoczonych również widać ten strach na wskaźnikach, takim moim ulubionym wskaźniku, który CNN Money prowadzi, to jest Fear Greed Index i teraz jest Extreme Fear, czyli ekstremalny strach w Stanach Zjednoczonych. I zawsze, kiedy był ten ekstremalny strach, to następywały odbicia, tak?
Tak było chociażby podczas tego mini krachu w zeszłym roku w Stanach, kiedy indeksy leciały tam po 2-3% dziennie, to też weszli w ten extreme fear i potem odbicie kilku miesięcy, jeden z najlepszych miesięcy w historii Ameryki był po tak niskim odczycie. Ja bym się tutaj nie spodziewał czegoś innego, bo nadrukowali tyle pieniędzy, to jest tam gdzieś wciąż z boku, oni tego nie zdejmują z rynku, chodzi mi o Fed, o Bank Centralny Amerykański. Same podnoszenie stóp o 0,25 symboliczne to nic na razie nie daje, także ten kapitał jest, on być może stoi z boku, jest w obligacjach, być może będzie chciał wejść w ryzykowne aktywa typu surowce i giełdę akcji niedługo po tej przecenie. Teraz pytanie, dlaczego rynki zachodniej Europy spadają mimo pompowania kasy przez EBC i osłabiania euro? W Ameryce to czynniki spowodowały wzrosty. Tak, ja to już komentowałem chyba u siebie podczas webinaru, że według mnie za mały jest ten program. Jak na tak wielki kontynent jak Europa, jednak to jest przy tej skali problemów również zadłużenia krajów peryferyjnych, to jest za mały program. Ja uważam, że z tych 60 miliardów miesięcznie EBC, żeby miał wymierne efekty, takie jak były w Stanach Zjednoczonych, powinien podwoić tą sumę i z tych 60 miliardów powinien skupywać za 120 miliardów, tak? Ja wiem, że to jest może zakrawa pod szaleństwo jakieś, ale tak by musiał zrobić, żeby ten efekt na rynkach działał, tak? W ten sposób analogicznie jak to było w latach 2010, 2014, 15 w Stanach Zjednoczonych, kiedy właśnie ten program stymulowania, ten QE, kolejne QE 1, 2, 3 po prostu napędzały wzrosty na Wall Street. I uważam właśnie z tego powodu, że on jest za mały, za mało środków jest przeznaczanych w Europie na ten cel. A druga sprawa, że Europa pomimo wszystko jest bardziej konserwatywna, nawet jeżeli chodzi o sektor bankowy. Tutaj nie ma do tego stopnia jakiegoś kartelu bankowego rozwiniętego, jak to jest na Wall Street, jak w Stanach, tak? I tutaj ci bankierzy być może nie są aż tak skłonni do ryzyka i oni nie inwestują pieniędzy pozyskanych z Europejskiego Banku Centralnego na giełdzie, tak? Tylko jakoś bezpieczne aktywa, bardziej w jakieś obligacje, tego typu rzeczy, waluty, być może bardziej w tym kierunku niż bezpośrednio na rynku akcji, jak to miało miejsce w Stanach Zjednoczonych. Jak skomentujesz zalecenia dużych banków inwestycyjnych z ostatnich dni dotyczących sprzedaży praktycznie wszystkich aktywów? Nie, no to jest w ogóle jakiś już bezsens dla mnie, żeby dawać rekomendację sprzedaj wszystko, bo tak zdaje się pijesz tutaj, Stiopa zadał pytanie, pijesz do tej rekomendacji takiej nieformalnej Royal Bank of Scotland, którzy napisali, że sprzedaj wszystko, tak? No.
Wyobraźcie sobie no, człowieka, który by nagle miał sprzedać wszystko, bo ktoś mu powiedział, słuchaj, trzecia wojna światowa czy krach wszechczasów, no miesiąc mija, nie ma tak, tego krachu, 2 miesiące, aktywa jego rosną, no wielki błąd i myślę, że tutaj nie ma co się kierować tak skrajnymi aż rekomendacjami. Oczywiście jak ktoś jest osobą o słabych nerwach, to oczywiście no, giełda nie jest być może dla niego, inwestowanie w ogóle nie jest dla niego, tylko pozostaje lokata, pozostają być może jakieś bardzo bezpieczne obligacje, być może tylko korporacyjne właśnie, jakiś spółek typu PKN Orlen. Bo zawsze podkreślam to, że no, giełda, inwestowanie jako takie no nie jest dla każdego. Trzeba się tutaj poważnie zastanowić nad tym i trzeba przywyknąć do tego, że co pewien czas ktoś się pojawi, jakiś królik z kapelusza wyskoczy i będzie chciał przewidzieć wielki krach, bo to się wiąże z wielką popularnością, tak? To pamiętam, Nouriel Roubini przewidział ten wielki krach 2008-2009 i stał się niemalże celebrytą. Stał się niemalże osobą tak rozpoznawalną jak gwiazdy Hollywood, tak? Był zapraszany na imprezy okolicznościowe, na wywiady, wykłady i tak dalej. Także ja bym spokojnie podchodził do tego wszystkiego, uzbroił się w cierpliwość, obserwował i wyciągał logiczne wnioski. Oczywiście jestem wciąż optymistą, ale pozostaję również ostrożnym, przygotowanym na najgorszy nawet scenariusz. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za wszystkie pytania. Z inwestorskim pozdrowieniem Albert Longterm Rokicki.